Cześć widzowie! Dzisiaj jesteśmy w grze, która nazywa się Natural Disaster Survival, jakoś tak. Więc no, musimy przetrwać to. O ja, to jest nasz cel, przetrwać to. To wszystko. Bo tutaj jest bardzo dużo katastrof, które można przetrwać, albo i nawet nie. Tutaj są różne, nie wiadomo, na początku nie wiadomo, jakie to katastrofy będą. O, Blizzard. Ja się w kominie schowałem, oh no. Help. Jezu, z dachu O nie. Nie. O nie, tego nie przetrwam. No nie, ale bez sens. Niestety, ale no, nie udało mi się. Dobra, zrobimy jeszcze jedną katastrofę. O, jak następny, jak wtedy, kiedy wygram, jak wygram, no to kończy się film. Więc no, bo nie chcę nagrywać filmu godzinę. No nie. Nie chcę nagrywać filmu godzinę, więc postaram się wygrać. No ale ja niestety nie przetrwałem. Nagrywam to no, o 15, a mi się jeszcze ziewać chce. Jak? Nie wiem dlaczego. Dobra, ale kolejna runda jest zaraz. Więc no, o, Sky Tower. Runda to Sky Tower. No więc no. Dobra, hop. Sky Tower.
Ok. Ile tutaj jest tych wież, widzowie? OMG. Ile? Serio to jest Sky Tower. OMG. I to jeszcze nie jest koniec. Tsunami. Tsunami, tsunami. Hej, hej, hej.
Ej!
Hej, nagrywam. I właśnie.
A ja oglądam film.
Serio?
Tak.
Aha. No to dzięki.
Lajki sobie i napisałem parę komentarzy.
Oj, dzięki.
Zobacz sobie je.
Zaraz nie mogę, bo nagrywam filmik, a tak w ogóle. No to przywitaj się z widzami.
Zaciąłem tak. Następny, bo nie, jestem bardzo. Dobra.
Dobrze, widzowie. No, musiałem się wyciszyć. Marcel jakieś głupoty gadał. <laughs> I tak w ogóle to przywitaj się, Marcel, z widzami.
Hejka widzowie.
No, jeszcze nie mówiłem o tym, ale zostawcie łapkę w górę. Polecam.
Mówiłeś czy nie?
Nie, nie mówiłem. <laughs>
Co ty grasz? Przetrwanie, Klan, Zuzu.
No, jak chcesz, to dołącz do mnie.
Ej, poczekaj. Dobra, dołącz.
O, Lunchland. Jaka ta mowa. A, to jest ta. Ja już w nią grałem. Ja w tą mapę już grałem. OMG, tu można wejść do rakiety. To jest fajna mapa właśnie. Startujemy. Dawaj, siadaj ktoś. Co tu się... Ej. Halo?
Deadly Virus? Avoid Crow.
Unikaj tłumów. Co? O co chodzi?
Nie wiem.
Grałeś tą grę kiedyś? O, jesteś.
No siema.
Hej.
Dobrze, więc widzowie, ja będę nagrywał filmy bardzo często.
Super.
Może nawet 4 razy dziennie, bo mi się nudzi.
To jest trzeci.
Ło!
Trzeci! Drugi. Czemu umarłeś? Co się stało?
Nie wiem. Podskoczyłem tak wysoko jakoś.
Ja cię wybiłem. A, bo to trzeba unikać tłumów, nie dotykać innych ludzi. Ej, podejdź do mnie. A! No! A mam.
A,
Bijemy się. A mam.
gdzie ja jestem?
A, upadłem. Gdzie ja jestem?
Ej.
Ej, wpadłem poza mapę totalnie.
Ja też.
Muszę resetować.
Ja w kosmosie jestem.
Bo nie się zresetowałem. Jakieś dziwne rzeczy się dzieją. A ja?
No, u mnie też.
A kiedy się woda zacznie? Czy
Ej, ja sobie zrobiłem taki challenge, że jak wygram jakąś rundę teraz, to kończę film.
Będziesz tak się tam. Ej, ej, kiedy się...
Ej, możemy też w Minecrafcie zrobić coś takiego, jak znajdę diamenty, kończę film. Ale napiszcie, czy byście chcieli.
Oj. Ej, włącz komentarze. A! Uciekać od ludzi.
Co mówisz?
Uciekać od ludzi. Trzeba uciekać od ludzi.
Nie, jeszcze nie.
Bo ludzie biją. Ale no to jest... Ej, ja znam trik. Ej, ale serio, to było dobre. Że ja zrobiłem to niestąd. Polecam to. Totalnie wylosowałem 250 kryształów, żetonów. Ja stałem na... Ej, kiedy się zacznie?
Nie wiem.
Jestem w takim wysokim miejscu, nie wiem. A ty gdzie jesteś? Na tej wieży?
Tak.
Tutaj? A ja na tym posągu stoję.
Ano. Tsunami.
No.
<laughs> Ja już widzę to tsunami.
Dobra, ja muszę się przygotować.
Ej, nie zdążysz chyba. Albo nie zdążysz.
Tsunami, tsunami.
Ej, leci no. Bo leci.
O nie, tam ludzie już nie przetrwają.
No. Co się z niej stało?
Nie wiem.
Ej, jak tsunami przejdzie, to ja zeskakuję.
Dobra.
O, się rozwaliło.
Dobra, to już skacz.
Nie. A, no to bolało.
No bo jest fall damage. A ja umarłem. Dlaczego?
Jak ten typ przeżył, jak był ciągle na ziemi?
Nie wiem, ale dlaczego ja umarłem?
Bo spadłeś z tej wysokości.
Ej. Właśnie nie.
To nie wiem. A nie przetrwałeś. Przetrwałem.
Nie, to jest oszukana gra.
No ale tak. Ale ja przeżyłem.
No czyli... Ej, dobra, jak ktoś z nas teraz przeżyje, to kończy się film.
Więc to będzie chyba krótki film.
Nie no, trwa już 10 minut.
Wypadłem w ostatniej chwili.
Aha. Coś ty zrobił?
Dobra. <laughs> Chciałem skoczyć na klocek, nie wiedziałem, że się nie da. A kiedy się wątę zacznie? To jest ta maszyna. Ta maszyna widzę. O, panika w więzieniu. O więzieniu. A ja co to będzie? To tam wejść. Ja idę do środka.
Ja idę na górę.
Za chwilę widzę. Nie, ale co ja zrobiłem? Czemu ja jestem w więzieniu? Ej, pokazałem mi w więzieniu. Ja jestem w więzieniu. Ej, uwięzili mnie, pomoc.
<laughs> Było iść na górę.
Idę.
O ja można wejść jeszcze.
Nie lubię. To jest bez sensu.
O, ja jestem na dachu.
A też mi wystarczyło kliknąć. A kwaśny deszcz, zostań w domu.
Elo.
Ej, jest kwaśny deszcz, trzeba zostać w środku. Ja tu zostaję. Ja tutaj schodzę do więzienia. Ej, ja do celi wszedłem, się ocalę. Poczekaj chwilę.
I tutaj koło mnie jakiś klocek spadł. O nie. Klocki też przez to spadają.
Skończyło się już?
Nie. Ej, ja to przetrwam na luzie.
Ja też. A gdzie jesteś?
Ja na samym dole. O, <laughs> jestem z kimś na widzeniu. Ilu. Ilu.
Ja jestem przy jednych celach.
O, napisałem do ciebie.
Co? O. Au. A ja tylko zaraz. Też. Znalazłem takie miejsce, że na luzie. Jestem przy łąku. A przeżyłeś?
Ej. Chyba tak. Tak, przeżyłem, więc kończy się film.
Dobra, to koniec. Koniec odcinka.
Więc pa pa.
Pa!